Dzień dobry, nazywam się Sławomir Stadnik, jestem fizjoterapeutą. Jestem gościnnie znowuż w Zgorzelcu. Może Państwo już oglądali nasze jakieś filmiki. Pani Jolanta Pulst zaprosiła mnie, żeby pokazać wspaniałą nową maszynę do plazmoterapii, która ma niesamowite możliwości wspomagania w regeneracji tkanek, pozbycia się bólu i no, ułatwieniu nam powrotu do zdrowia. Czy możesz nam za, zaprezentować?
Proszę Państwa, tak, tak, więc w sprawie nowego. To ta maszyna stricte jest nowa. Dwa miesiące jest na rynku. Natomiast tak naprawdę plazmą to ja pracuję ponad dwadzieścia lat już.
Ja wiem, bo to widziałem jeszcze twoje stare urządzenia.
Są różne, tak, są różne urządzenia dla gabinetów terapeutycznych, fizjoterapeutycznych, kosmetycznych i tak dalej.
<laughs>
I teraz, proszę Państwa, co to jest ta plazma? Jest to multiwave oscylator, czyli oscylator wielofalowy, który przekształca napięcie dwieście dwadzieścia woltów, przenosi je na elektrodę, spala, tutaj przenosi, jest spalany gaz i teraz z dwustu dwudziestu woltów przekształcany to jest na dziesięć tysięcy woltów, ale przy pomocy cewki Tesli i przy pomocy iskrownika mm, dochodzimy aż do stu dwudziestu tysięcy woltów, gdzie w końcowym efekcie w połączeniu elektrody y, z, w ogóle z powietrzem, z zewnętrzną jej częścią, jest, ma natężenie zero przecinek zero jeden miliampera, czyli jest to absolutne, y, zdrowe, bezpieczne dla ludzkiego organizmu, dla ludzi.
Tak, żeby się nie bać, przekształcając te wszystkie parametry, jest to bezbolesne, bardzo bezpieczne, no i przyjemne.
Tak. I efektywne.
I efektywne, tak.
Efektywne. Proszę Państwa, samo najważniejsze. To urządzenie ma ten plus, że jest przenośne. Możemy takie urządzenie kupić sobie do domu, do gabinetów kosmetycznych. My możemy po prostu nim wszędzie pracować. Ma jeden minus, podłączamy tylko i wyłącznie jakąś elektrodę. Na razie zrobione są dwie elektrody, jedna w kształcie takiej tuby, druga w kształcie muszli. Tuba działa bardziej punktowo, działa na mniejszej szerokości. Ta muszla działa szerzej, ale możemy też liniowo pracować też punktowo na niej. I teraz, w zależności od tego, jaką elektrodę wybierzemy, podłączamy ją, włączamy i już pracuje elektroda. W tym momencie spala się tutaj argon, jest pomarańczowe światło. I teraz, proszę Państwa, normalnie możemy pracować, czy mieszkać, czy żyć, czy pracować w biurze w widmie plazmy. Na innych filmach powiemy Państwu, co to znaczy w ogóle widmo plazmy, na co ma wpływ tak naprawdę. Natomiast Wstawiając na tym stojaku, wykorzystujemy to, że nie musimy wcale się nią zajmować cały czas, ona sobie po prostu chodzi, po prostu pracuje. Spala się tutaj gaz i rozprzestrzenia się widmo plazmy w pomieszczeniu, w którym jesteśmy. Żywotność takiej elektrody uzależniona jest od tego, w jakim pomieszczeniu ona pracuje, czyli ile jest tlenu, ile wodoru, jaka wilgotność z tego pomieszczenia, to taką częstotliwością będzie się spalał ten gaz w środku. Tak to wygląda, możemy podejść tutaj. Tak wygląda punktowo, tak na całej szerokości.
Sam muszę dotknąć i sprawdzić, jakie jest odczucie. Tak jakbyśmy dotykali szklanki wody. E, po prostu dźwięk jest bardziej taki straszny.
Bo tutaj wytwarza się ozon. W tym momencie, kiedy podchodzimy, proszę zobaczyć,
Tak, czuć zresztą e, ozon, który się wytwarza, bo od razu zapach ozonu czuć.
tak, w pomieszczeniu, kiedy pracujemy dłuższy czas elektrodami, to mamy takie powietrze jak świeżo po burzy.
Mhm.
Pełne ozonu. No, ozon ma tą, ten wpływ na to, że sterylizuje nam też jednocześnie y, naskórek, prawda? Teraz, proszę Państwa, możemy sobie wymienić elektrodę. Elektroda, akurat tą drugą posiadam do pokazania Państwu z światłem fioletowym. Światło fioletowe, nie widzimy tego tak aż dokładnie i tak mocno w ciągu dnia, bo tak kręcimy ten film.
I jak przekręcisz trochę elektrodę w tą stronę, trzymaj rękę, o, to, to teraz prawdopodobnie troszeczkę widać tego fioletowego.
Widać, widać na ciemnym, tak, na ciemnym moim tle, proszę bardzo, tak widać na moim, na mojej koszulce, widać, jak ta elektroda pracuje, prawda?
E, e, e,
I to jest ta elektroda bardziej punktowa. Tutaj, proszę Państwa, wspomagamy, yy, kiedy mamy blizny, kiedy mamy pieprzyki, kiedy mamy różne bardziej miejsca punktowe. To to jest bardziej nam, dla nas wygodne. Chociaż tak jak wspomniałam, przy tamtej elektrodzie możemy pojechać kantem i pracujemy też liniowo. I znowu tak samo tą elektrodę możemy ustawić sobie na stałe w pokoju. Pracujemy w widmie plazmy. Ok? Tak to wygląda ogólnie. Jeżeli chodzi teraz o ilość takich zabiegów, to będziemy mówić konkretnie przy danym problemie, tak aby Państwa zaznajomić. To, co najważniejsze, proszę Państwa, my tymi plazmami nie leczymy. My wspomagamy powroty do zdrowia. To jest samo najważniejsze. Absolutnie nie zajmujemy się tutaj leczeniem.
Podpowiadamy Państwu, jak można wykorzystać tak zwaną naturę, bo są różne plazmy, tak zwaną naturę, czyli mądrość Rife'a, Tesli i między innymi Lakhovsky'ego jeszcze przy innym urządzeniu, którzy udowodnili, jak szybko regeneruje się w takim polu nasze ciało, nasze tkanki, nasze mitochondria. To ty jesteś bardziej w tym mocniejszy w mitochondriach i wszystkich innych detalicznych sprawach. Myślę, że też przy konkretnych już filmikach, przy konkretnych tematach, prawda?
Będziemy rozwijać ten temat mitochondriów i wspomagania za pomocą naturalnych, fizycznych środków powrotu do zdrowia naszego ciała.
Okej, to na tą chwilę zapraszamy na resztę.
Dziękujemy, do zobaczenia.